W kuluarach sejmowych od samego rana unosiło się napięcie, którego nie dało się zignorować. Posłowie mijali się w pośpiechu, niektórzy nawet bez zwyczajowych powitań, jakby każdy z nich miał na barkach ciężar spraw, o których nie mówiło się głośno. Od wczesnych godzin obie strony koalicji powtarzały jedynie jedno zdanie. Dzisiaj coś pęknie. Nikt jeszcze nie wiedział, co dokładnie, ale wszyscy czuli, że wydarzenia ostatnich dni wprowadziły rząd na ścieżkę, z której trudno będzie zawrócić. Największym echem odbiła się informacja o nocnym spotkaniu w kancelarii premiera, które, jak potwierdzano w kilku niezależnych źródłach, odbyło się bez udziału Szymona Hołowni. Dziennikarze dotarli do pierwszych przecieków już nad ranem, a kiedy politycy zaczęli pojawiać się w parlamencie, wiedzieli, że będą musieli mierzyć się z niewygodnymi pytaniami. Donald Tusk, pojawiając się na korytarzu, jedynie rzucił krótkie, spięte bez komentarza i wszedł do sali, gdzie już czekali najbliżsi współpracownicy. Wyglądało to na reakcję człowieka, który nie zamierza tłumaczyć się publicznie z działań, które uważa za konieczne. Jednak dla opinii publicznej i partnerów koalicyjnych brak transparentności był jak czerwone światło. Z kolei Hołownia, który do Sejmu przyjechał nieco później, wydawał się gotowy na starcie. Widać było, że noc spędził nie na odpoczynku, lecz na rozmowach i analizach. Kiedy dziennikarze zasypali go pytaniami o sytuację w rządzie, marszałek zatrzymał się, poprawił marynarkę i odpowiedział z zaskakującą ostrością. Jeśli premier uważa, że można pomijać marszałka Sejmu w kluczowych decyzjach, to niech ma odwagę powiedzieć to publicznie. Ja takich gier nie będę firmował. Słowa te odbiły się ogromnym echem, nie tylko w mediach, ale też w samym środku koalicji, gdzie wielu posłów zaczęło głośno mówić o najbardziej realnym od miesięcy scenariuszu rozłamu. W południe odbyła się seria zamkniętych spotkań klubowych. Wszędzie panował chaos. W Platformie mówiono o konieczności uspokojenia sytuacji przed kamerami, choć jednocześnie było jasne, że część posłów zaczyna mieć wątpliwości wobec ostatnich ruchów Tuska. W trzeciej drodze atmosfera była znacznie bardziej napięta. Pytania o to, czy Hołownia nie przesadza, mieszały się z pytaniami o możliwy plan B. Niektórzy zastanawiali się nawet, czy marszałek rzeczywiście ma dokumenty, które, jak sam twierdził, mogłyby zmienić całą narrację na temat działania rządu. Opozycja natomiast zacierała ręce i śledziła każdą wymianę zdań jak jakąś polityczną kronikę upadku.
Politycy PiS ironizowali, że koalicja sypie się szybciej niż ktokolwiek przewidywał, a Tarczyński otwarcie mówił na konferencji, że ostatnie działania premiera nie mają nic wspólnego z przejrzystością i szacunkiem do instytucji. Jego słowa były ostre, nawet jak na standardy tej partii, ale w obliczu zamieszania zyskały wyjątkową nośność. W internecie już po kilku minutach pojawiły się setki komentarzy, a niektóre hasztagi zaczęły trendować szybciej niż jakiekolwiek wcześniejsze skandale w tej kadencji. Po południu doszło do wydarzenia, które dolało oliwy do ognia. Hołownia miał wejść na umówione spotkanie z premierem, jednak, jak podają świadkowie, w momencie, gdy otrzymał informację o kolejnej naradzie odbywającej się bez niego, po prostu odwrócił się i wyszedł z budynku. Osoby obecne przy wejściu do Sejmu mówiły o widocznym gniewie, wręcz rozczarowaniu. Podobno marszałek rzucił przez ramię tylko jedno zdanie. Są granice. I choć zdanie było krótkie, dla wielu stało się symbolem przełomu. W tym czasie Tusk, otoczony przez najbliższych ministrów, próbował utrzymać wizerunek pełnej kontroli, ale wewnątrz rządu dało się wyczuć, że to tylko fasada. Współpracownicy zaczęli wysyłać do mediów sprzeczne sygnały. Jedni twierdzili, że premier nie miał wyjścia. Inni sugerowali, że z Hołownią nie da się pracować, jeśli każdy szczegół ma kończyć się w mediach. To było jak otwarte przyznanie, że wzajemne zaufanie, jeśli jeszcze istniało, było na granicy rozpadu. Wieczorem wybuchła kolejna polityczna bomba. Media opublikowały fragmenty tajnych notatek, które miały krążyć między resortami od kilku tygodni. Choć nie wiadomo, kto był ich autorem ani w jaki sposób trafiły do dziennikarzy, jeden fragment szczególnie przyciągnął uwagę opinii publicznej. Zapis rozmowy, w którym jeden z ministrów miał stwierdzić, że Hołownia nie może wiedzieć wszystkiego, inaczej blokuje decyzję. To był moment, w którym plotki zamieniły się w oskarżenia. Hołownia, zapytany o te doniesienia podczas wieczornego programu na żywo, nie próbował łagodzić przekazu. Powiedział wprost: jeśli rząd potrzebuje ukrywać informacje przed marszałkiem Sejmu, to jest problem systemowy. Mam kolejne dokumenty. I to nie koniec. W sieci natychmiast zawrzało. Jego słowa zaczęto udostępniać w tempie, jakiego dawno nie notowano w polskiej polityce. Premier tymczasem zdecydował się na zwołanie nadzwyczajnego posiedzenia rządu.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.